Bom, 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 bom dia! E, Tu Kaja Klimek i trzy minuty o. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten przedostatni dzień roku. E, Jest to okazja, żeby powrócić do małego Português Corner, czyli do komiksów z Portugalii. Już kiedyś mówiłam o tym, że Portugalia jest jednym z moich ukochanych e, krajów na świecie. E, Bardzo bym chciała do niego pojechać znowu, spędziłam w nim dużo czasu, uwielbiam ten język, bo ma przepiękną melodię E, i zgłębiam też tajniki em, komiksu portugalskiego, a to najczęściej dzięki wydawnictwu Timof Comics, bo właśnie tam ukazują się komiksy z, portugalski, z Portugalii. E, Co prawda nie po portugalsku, tylko w tłumaczeniu. Akurat tutaj tłumaczem jest Jakub Jankowski. E, Tytuł przepiękny. Ty jesteś kobietą mojego życia, ona kobietą moich snów. Od razu mi się to kojarzy z tytułem filmu Moje noce są piękniejsze niż wasze dni e, Andrzeja Żuławskiego, em, bo właśnie takie zestawienia przeciwieństw gdzieś tutaj wybrzmiewają. Pedro Brito i Joao Fazenda. E, Okazuje się, że to jest absolutnie klasyczny komiks e, portugalski, wydany po raz pierwszy w roku e, dwa tysiące pierwszym, czyli ma dwadzieścia lat. Dowie-, dowiadujemy się tego z obszernego wywiadu, który tutaj e, jest częścią e, tego wydawnictwa. E, A do tego em, są oczywiście dodatkowe grafiki i tak dalej, i tak dalej, no ale to jest w epilogu, co jest e, w środku. No jest to bardzo ciekawa opowieść, powiem Wam, o poszukiwaniu weny, o poszukiwaniu miłości również, em, in hopeless place, e, cytując klasyka, e, ale też o właśnie kryzysie twórczym, o relacji e, miłosnej między parą artystów, między kobietą a mężczyzną, e, o konflikcie, który nimi targa, o tym, że on nie potrafi e, stworzyć opowieści, że cały czas szuka języka. E, Ona jest artystką, malarką i cały czas e, szuka mm, bardzo takich dramatycznych i mocnych środków wyrazu. E, Kłócą się i godzą. E, Jak tutaj autorzy mówią, to jest o przejściach i zejściach komiks. E, Ale dla mnie fascynujące w nim jest to, jak on jest zrobiony. E, Szczerze mówiąc, ym, bardzo rzadko spotykam się, może też dlatego, że ym, trzymam się... Ym, no właściwie nie. Bardzo różne komiksy y, czytam, ale takiego czegoś jeszcze nie widziałam. To jest bardzo interesująca kreska. Są plamy czerwonego koloru, tak jak na moim paznokciu, ale również czerń i biel, tak jak na kolejnym moim paznokciu. Chłe, chłe. E, No i właśnie, to się tak rozlewa. Są bardzo różne ciekawe zabiegi. Em, tutaj maszyna do pisania idzie w ruch, e, kiedy bohater próbuje stworzyć opowieść. Jest dużo takich, powiedziałabym bazgrołów, ale to nie jest adekwatne słowo, bo to są, e, taka jest po prostu kreska autora. Do tego ten właśnie scenariusz e, bardzo mocno na poziomie meta, bo właśnie o tym, jak napisać scenariusz. Em, bardzo intensywne sytuacje. Tutaj akurat mamy scenę erotyczną, dzieci zamykają oczy. Bardzo to jest oryginalna sprawa, powiem Wam. Zrobiło to na mnie dosyć duże wrażenie. Nie mam też poczucia, że po tych dwudziestu latach ym, to się jakoś zestarzało czy pokryło mchem. Bohater owszem woli maszynę do pisania niż komputer, ale są dzisiaj i tacy, chociażby Tom Hanks. Nie wiem, czy wiecie, ale jest wielkim fanem maszyn do pisania i ma całą kolekcję. Widziałam kiedyś o tym film dokumentalny, jaką rolę właściwie maszyna do pisania odgrywa w życiu człowieka, również współczesnego. Nie tylko nostalgia, ale też ten dźwięk, który wydają klawisze. No i właśnie, i, i poszukiwanie czegoś, co jest strasznie ulotne, co może pojawić się w naszych snach, a potem powrócić w rzeczywistości, nie spoilując tutaj za wiele. I też o roli roślinek o dziwnych kształtach w naszym życiu. Także bardzo dużo wątków. O, kiedyś tak wyglądałam, tak swoją drogą. Hmm, jak mieszkałam w Portugalii, to tak wyglądałam. Przypadek? Nie sądzę. Tego dowiemy się może w przyszłości. Dziękuję bardzo za kolejne spotkanie w tym małym portugalskim kąciku. Oczywiście komiksów spod znaku tego wspaniałego kraju będzie więcej. Pozdrawiam Timof i cichych wspólników. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! A! I wszystkiego dobrego na nowy rok! Jak najwięcej wspaniałych, intrygujących, zaskakujących komiksów i opowieści. Cześć!